Dzień dobry. O rządach Władysława I Hermana nie znajdziemy dobrego słowa. Zapisał się na kartach historii Polski fatalnie. Był młodszym bratem Bolesława Śmiałego, Bolesława Szczodrego, a więc człowieka pełnego energii. Był synem znakomitego ojca, Kazimierza Odnowiciela oraz księżnej Marii Dobroniegi. No więc co się stało, że tak dzisiaj marnie oceniamy jego rząd? Do władzy doszedł całkowicie przypadkowo. Był podrzędnym księciem na Mazowszu, miał żonę, syna Zbigniewa i nagle dochodzi go informacja o tym, że wygnano jego brata, króla. A ponieważ był naturalnym drugim z kolei dziedzicem, zasiadł na tronie Polski. Ale nie dawał sobie rady. Oceny to wręcz epitety. Gamoń, nieudacznik, łamaga, łajza. To takie z delikatniejszych. No ale czym sobie zasłużył? Zasłużył sobie tym, że rzeczywiście nie był zupełnie przygotowany do tych rządów. A głównie przeszedł do historii poprzez nieudolne batalie, okrucieństwa zupełnie bez sensu. No i przez to, że miał bardzo burzliwe związki z kobietami. Pierwszą córkę rycerza, jak zasiadł na tronie, wygnał, bo nie była odpowiedniego rodu, więc nie była godna władcy Polski. Ożenił się z księżną, prawdziwą księżną czeską, Judytą. Judyta miała dać prawowitego następcę tronu. No, to spłodzenie nie wychodziło przez długi czas, ale od czegoż jest święty Idzi. Dzięki jego wstawiennictwu udało się księżnej zajść w końcu w ciążę.
Para nawet ufundowała ze złota całą figurkę świętego. No ale coś chyba poszło nie tak, bo 3 dni po porodzie zmarła, natomiast synowi, który się urodził, nadano imię Bolesław, ale jakoś mu tak wykrzywiło gębę. Po śmierci zaczął szukać następnej żony. Znalazł ją w Niemczech, była to siostra cesarska Judyta. No, ale ostrzegano ją przed tą Judytą. Judyta miała niestety bardzo, ale to bardzo złą reputację. Książę się wahał, ale w końcu ożenił się. Wziął z Judytą ślub. Judyta miała już wówczas trójkę dzieci, no i naturę nimfomańską. Szła za nią bardzo, bardzo zła sława pod tym względem. Przeprowadziła się na polski dwór. No jakoś chyba książę jej nie przypadł do gustu, bo zakochała się w palatynie Sieciechu. Książę był bezradny. Sieciech za to zyskał ogromną władzę i rządził wraz z Judytą przez długi czas, no ale podpadł synom w końcu, którzy przegnali Sieciecha. Było to tuż przed śmiercią Władysława w 1100 roku, 2 lata później Władysław zmarł. Podzielił kraj między synów, z którymi cały czas był skłócony. Sam podejmował fatalne decyzje. Koronę stracił, a w zasadzie jej nie zyskał. Bardzo zły władca, słaby i mierny. Ale i tacy się w historii naszego kraju zdarzali. Dziękuję bardzo.